Siemanko, witam wszystkich w pierwszym odcinku z serii Przegrajmy z Maślanką. Tutaj będę coś próbował sobie pewnie budować. Tak. Tak jak na początku porąbmy drewno ręką, co jest bardzo, bardzo mądre. Tutaj mamy skrzyneczkę. Zabierzmy ją sobie. O, chodź do mnie. Ojej, trochę laguje, bo się świat nowy tworzy. Ale co tam przeżyjemy. No, także chciałem jeszcze ogłosić konkurs. Na moim kanale dość duży, bo będzie parę kodów do gier, kluczy. No, to aby wziąć udział w konkursie, to trzeba zasubskrybować mój kanał, bo to jest tylko konkurs dla moich widzów, nie chcę byle komu tego rozdawać. No właśnie. Do wygrania. No i zostawić komentarz. Nie spamujcie, bo program to i tak wszystko usunie. Do wygrania będzie klucz do Shaun White Snowboarding. To jest zajebista gra, z której pewnie też zrobię jakiegoś let's playa. Coś sobie pogramy chwilę w nią, bo jest naprawdę zajebista. Jest może nie najnowsza, ale jest tak wyjebista, że aż mi oczy opadają. Oczy opadają, jestem kurwa mądry. W chuj. No ale jest zajebista. Szkoda gadać. Sniper Ghost Warrior i tam parę innych tytułów, takich może mniej znanych, ale są. Myślę, że warto. Bo to nie jest żadne oszustwo. Naprawdę, mam ochotę rozdać komuś to. Bo dostałem, a ja już mam po prostu te gry. I co mam z nimi zrobić? Wolę oddać wam, niż żeby się miało zmarnować. Tak, nie oznaczyłem sobie, gdzie jest spawn, więc zwaliłem o świnkę. No, także zjebałem.
Ojej, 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 ojej. Ojej! Nagrywam programem Xfire, ponieważ nie mam pieniędzy na oryginalny program Fraps na przykład, albo Bandicam lub inne jakieś gówna, bo nie mam po prostu kasy, a piratować to jest dla mnie najgorsze, co może być, bo to jest po prostu no, okradamy w ten sposób ludzi, którzy spędzili czas, kurwa, i my im to kradniemy. Spierdalaj. Spierdalaj! Kurwa! Chodź do mnie, gnoju. Kurwa! Ha. O ja pierdolę! Dobra. Myślę, że w tym momencie możemy na razie zakończyć ten odcinek. No i widzimy się za jakiś tam czas. W sumie. A może nie będziemy kończyć? To zrobię cięcie i się zastanowię. No siema, no doszedłem do wniosku, że jednak jeszcze chwilę możemy pograć. I zapomniałem ściszyć gry. Nie wiem, czy mnie będzie coś tam słychać. Tak. Zmieńmy sobie na short może. Bo ścina. Zobaczmy, ile mam FPS-ów. 50. No. Powiedzmy, że może być. Nie jest za dobrze, ale co zrobić? Co zrobić? Żeby było lepiej, to musicie mnie subskrybować. Bo nie ma pieniążków na lepszy sprzęt. Poza tym, kurwa, mam zajebistego kompa. Ja mam Asusa, to jest laptop, nie? 8 giga RAMu, grafika też 2 giga, Intel Core i7, pamięć nawet nie wiem ile. Ale naprawdę to jest kurwa laptop z wyższej półki. To nie jest kurwa za jakiegoś tysiaka czy za dwa. Ja za niego dałem za niego ile? Nie wiem. 6000? 5? Coś takiego. Ale mogę go wam polecić. To jest Asus N-Series. Kupiłem go w Komputroniku.
Opowiem wam kawał. Jak się nazywa chudy pies? Anoreksio. Ha ha ha. Tak, wiem, mam zajebiste kawały. Nie wiem, gdzie się wybuduję. Może pod ziemią? Albo w jakiejś fajnej górze? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Pobiegnijmy sobie po pustyni. Odcinek będzie trwał może jakieś 10 minut, coś takiego. Ponieważ ja nie mam zbyt dużo czasu. Praktycznie dopiero wróciłem ze szkoły, już się wziąłem za nagrywanie. A nie powinienem tak robić. Mama mnie zbije. Ojejku, jejku, jejku. Boże, Boże, Bożenko. Przepalmy sobie jedzonko. I myślę, że tutaj przeczekamy noc, bo... O Jezu, ja nie mam wełny. O Jezu. No trudno. Od razu żelazo. Już przepalamy, to przepalmy wszystko. A mama, mama, mama. Kotleciki, mamusiu, pycha! Oj kurwa. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że ostatnio zająłem się interesować klipami z Counter-Strike'a i różnymi takimi animacjami. I że zacznę coś robić w tym kierunku na moim kanale jeszcze.
Okej, 6 żelaza, 11 węgla. To przepalmy coś, chociaż nie, nie mam nic do przepalenia. No. No gdzie ta noc? Nie mam całego dnia. Dobra. To nie będziemy czekać, aż się ściemni, akurat 10 minut materiału wyjdzie z tego. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.